Podcast Laboratorium Konfliktu.
O konfliktach, komunikacji i relacjach.
Agnieszka Stein.
Ewa Hajduk-Kasprowicz. Cześć.
Cześć.
sto jedenasty odcinek Laboratorium Konfliktu i dzisiaj będziemy rozmawiać o długu konfliktu
Wewnętrznego.
wewnętrznego. Tak, <laughs> ale zanim przejdziemy do tematu, e, krótka, nie wiem, informacja, że życie układa się różnie i w moim życiu dzieje się bardzo dużo teraz rzeczy niełatwych, w związku z czym poszukałyśmy z Agnieszką łatwości, jak sobie trochę ułatwić nagrywanie laboratorium, w związku z czym ten odcinek i pewnie ileś kolejnych będzie nagrywane tylko audio.
Mhm.
Tak, i że zdecydowałyśmy się już nie wybierać cytatów na początek, przynajmniej na razie, a zrobiłyśmy to z tego względu, że bardzo nam zależy na utrzymaniu regularności nagrywania i jakości tych odcinków, więc ucięłyśmy w innym miejscu. Dobrze, to teraz już możemy przejść <laughs> do odcinka.
Dobra, dług konfliktu wewnętrznego to jest temat, który też trochę czekał na swoją kolej, bo rozmawiałyśmy dwa odcinki temu o długu konfliktu w ogóle w relacjach i o tym, że czasami właśnie te nasze konflikty jakoś się tak kumulują i narastają, że zamiast je rozwiązywać, to bardziej gromadzimy je u siebie.
W relacjach, tak. Tak, i w związku z czym to, że one długo zostają nierozwiązane i dokładają się kolejne rzeczy, to, że bardzo to utrudnia w ogóle bycie w danej relacji i dużo rzeczy się dzieje chaotycznie i też dużo większe koszty są potem pracy nad tymi konfliktami niż gdyby robić to wcześniej.
I pojawiła się taka część, taki kawałek o tym, że skoro mamy konflikty zewnętrzne w relacjach, to mamy dług konfliktu w relacjach.
Tak.
No to właśnie ja sobie, z tego co pamiętam, to w ogóle chyba na jakimś procesie online pojawił się taki wątek, że skoro jest, są konflikty wewnętrzne, to czy jest dług konfliktu wewnętrznego?
Mhm. Mhm.
I my chyba jesteśmy zdania, że jest.
Tak, nawet całkiem <laughs> dużo treści na ten temat udało nam się wyprodukować. Ja jeszcze jakoś chcę zauważyć, że to jest coś, co bardzo lubię w tej naszej współpracy, takie eksplorowanie głębokie, czasami całkiem nowych wątków. I pamiętam, że kiedyś padło o tym długu konfliktu wewnętrznego i coś, a potem to uciekło, a teraz przy okazji tego odcinka, a właściwie przy okazji poprzedniego, kiedy okazało się, że rozmawiamy o długu konfliktu i okazało się, że można go właśnie bardzo rozdzielić na, na dwa odcinki, na zewnętrzny i wewnętrzny, to właśnie to, że, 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 że to jest dla mnie bardzo takie eksploracyjne w ogóle to, co zrobiłyśmy dzisiaj z tym tematem.
Okej.
Dużo mam wdzięczności w ogóle, że robimy takie rzeczy.
Mhm.
Mam ochotę powiedzieć trochę o tych sytuacjach, kiedy ten dług konfliktu się w ogóle pojawia, jak to wygląda.
Mhm.
Jak sobie myślę o tym długu konfliktu wewnętrznego, to myślę sobie bardzo o tym, że wielokrotnie w różnych sytuacjach życiowych i pracowych spotykałam się z tym, że coś, co my z naszej perspektywy konfliktowej nazwałybyśmy konfliktem wewnętrznym albo działaniem jakiejś części, która próbuje w jakiś sposób zatroszczyć się o daną osobę, o jej potrzeby, próbuje o coś ważnego zadbać.
O coś ważnego dla niej.
Bardzo często w takim rozumieniu powszechnym jest traktowane jako problem do zwalczenia, objaw, symptom, coś, co trzeba w sobie pokonać, coś, co, czego się trzeba oduczyć, coś, co trzeba przepracować, przerobić. I widzę, że ten wątek taki, takiego pokazywania takiej innej perspektywy na tę sytuację, czyli pokazywania takiej perspektywy, że hej, twój krytyk wewnętrzny to też jest część ciebie, może sprawdźmy, o co ta część dba i o co jej chodzi, dlaczego ona właściwie w taki sposób działa, a nie skupiajmy się tylko, jak tego nie słuchać.
Mhm.
Albo hej, a może to, że ty robisz takie różne rzeczy, które tutaj się złościsz, że je robisz, albo chcesz ich nie robić, albo traktujesz to jako swoją wadę i słabość, że to robisz, to może to, że to się właśnie tak często wydarza, nie wiem, powtarza, że tak trudno jest cokolwiek zrobić z tym, żeby tego nie było, to może to jest dlatego właśnie, że to jakaś twoja część próbuje zostać usłyszana.
Mhm.
I um, wydaje mi się, że w takiej rozwojowej literaturze takie rozwiązania, które właśnie y, jakoś dotykają konfliktów wewnętrznych, w sensie dotykają tych miejsc w nas, które są jakoś trudne i niezrozumiałe i nie do końca chciane, ale nie mówią, jak je zrozumieć i, i jak je zobaczyć i uznać, tylko mówią, jak zrobić, żeby ich nie było.
Mhm. Mhm.
A w dodatku ja mam czasem wrażenie, że do tego są dokładane kolejne rzeczy, które trzeba w sobie odrzu- wyrzucić i nie chcieć, nie?
Tak, uporządkować, wyczyścić.
Nie? Że myślę sobie, mog- że czasem jak sobie myślę, że jestem do dupy, to mogłam nawet nie wiedzieć, że to jest problem, póki nie poczytałam o poczuciu własnej wartości i dowiedziałam się, że nie mogę tak o sobie myśleć.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Albo to, że czasem się czuję jakoś źle z czymś, co zrobiłam i sobie dowadam za to, dopóki nie przeczytałam książki, w której napisane jest, żeby sobie nie dowalać, no to mogłam nawet nie, jakoś nie wiedzieć, że to kłopot. Więc, więc widzę, widzę, jak właśnie To takie podejście związane z konfliktem wewnętrznym, jak, jak bardzo często w różnych momentach właśnie kontaktu z tym, albo co ludzie opowiadają o sobie, albo z różnymi treściami rozwojowymi, no następuje takie hej, stop, a może to jest tak, że jakaś część, może jest taka część, która, może masz taką część, albo może ta część, która to robi, to może o coś jej chodzi, może warto się zastanowić o co, że to jest jakieś takie, no dla mnie bardzo powtarzalne doświadczenie.
Mhm. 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 Czyli mm, można by powiedzieć w zasadzie, że ten dług rośnie przede wszystkim w momencie, kiedy nie wiemy, że doświadczamy konfliktu wewnętrznego.
Tak, ja bardzo myślę, że to jest bardzo oparte na braku, nie wiem, wiedzy, świadomości, narzędzi.
Mhm. Jak sobie poradzić w takiej sytuacji? W sensie, no, ludzie mają narzędzia i sobie radzą najlepiej jak potrafią, nie? Tak.
Mhm.
E, ale jak sobie myślę w ogóle o długu konfliktu wewnętrznego w kontekście właśnie tego, czym jest konflikt wewnętrzny i czy to jest konflikt wewnętrzny, czy już dług, to mm, powiedziałabym, że konflikt wewnętrzny w zasadzie może zaistnieć wtedy, kiedy w ogóle jesteśmy w stanie rozpoznać strony tego konfliktu, nadać im powiedzmy równą godność i przy, przyjrzeć się im, o co im chodzi.
Mhm.
Natomiast często jest właśnie tak, że, że nie nadajemy w ogóle im równej godności, że mamy tą część właśnie, o której mówiłaś, że się trzeba jej pozbyć, że trzeba ją wyciąć, nie? I wtedy jakby narasta ta sytuacja konfliktowa, która się dzieje między tymi częściami.
No tak, trudno jest, trudno jest nad tym konfliktem pracować, który jest, trudno go ujawniać, trudno jakoś go procesować, kiedy my nawet nie, nie jesteśmy w stanie zobaczyć tego jako konflikt, nie?
Tak, tak, tak. I wtedy właśnie ta część, która robi trudno, staje się właśnie tym problemem.
To... Tak, to jest też część, która bardzo często się nie, nie komunikuje werbalnie, nie? W takim sensie, że my bardzo często, kiedy utożsamiamy się z różnymi naszymi częściami, to łatwiej się utożsamiamy z tymi częściami, które są, posługują się jakimś rodzajem słownych komunikatów, które mają swój głos.
O, no. Mhm. Mhm. No.
E, trudniej jest się utożsamić z częścią, która się komunikuje przez ból mięśni, przez zawroty głowy, e, przez jedzenie słodyczy, e, przez unikanie jakichś czynności, działań, przez...
Ból brzucha. Ciągłe nawracające myśli też, znaczy to już są słowa, nie?
To już są słowa, tak, ale właśnie zastanawiam się, jak zaczęłam to mówić, to się zastanawiałam, które bardziej się chyba z, z taką narracją utożsamiamy, która właśnie mówi jakoś z perspektywy ja,
Dobra. E, tak, że jest taka część, która sobie uzurpuje bardziej do, prawo jakby do bycia mną.
tak? Tak. A te części, które na przykład mają te nawracające myśli, to czasami są takie części e, które właśnie te myśli są takie bezosobowe. Na przykład, nie wiem, to się nie uda.
Mhm.
Ale też pomyślałam sobie, że znowu...
Zastanawiam się nad tym.
Tak?
Jesteś beznadziejna, albo jestem beznadziejna. To też y, krytyk wewnętrzny, to już tak jakby przychodząc z przykładem.
Tak, to, to, no to zobacz, to zobacz, że jak mówisz jestem beznadziejna, to myślisz o sobie bardziej.